Mieszkańcy Legionowa nie powinni mieć już problemów z nadmiarem liści, skoszonej trawy lub gałęzi. Od początku listopada na terenie Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej przy ulicy Olszankowej 36 działa Punkt Zbiórki Odpadów Zielonych.
Jest to punkt przeznaczony dla mieszkańców domów jednorodzinnych, którzy będą mogli poza terminami odbioru zgodnymi z harmonogramem odbioru odpadów, będą mogli tam zawozić nadmiar odpadów zielonych.
Co najważniejsze, zupełnie bezpłatnie. Punkt jest przeznaczony tylko dla mieszkańców Legionowa i może przyjąć praktycznie nieograniczoną ilość odpadów zielonych.
Jest on odpowiedzią na prośby mieszkańców, którym obecny system nie odpowiadał o tyle, że mają dosyć sporo tych odpadów zielonych i te 4 razy do roku były po prostu niewystarczające.
Punkt będzie otwarty 3 razy w tygodniu, w poniedziałki, czwartki i soboty w godzinach od 12 do 18.
Nie trzeba się wcześniej umawiać, punkt odpowie na każdą potrzebę naszego mieszkańca. Oczywiście w terminach, które są wyznaczone w ramach harmonogramu, też te odpady zielone będą odbierane. Zatem on jest tylko takim uzupełnieniem tego, co spadnie z naszych drzew, bądź też co zbierzemy na działce.
Przedstawiciele ratusza zapewniają też, że dopilnują, aby trafiały tam tylko takie właśnie odpady i jedynie te przywożone przez mieszkańców Legionowa.
W jakiś sposób będzie to kontrolowane, żeby to były rzeczywiście odpady zielone od naszych mieszkańców, a nie od jakichś przedsiębiorców.
Utworzenie punktu zbiórki odpadów zielonych nie będzie miało żadnego wpływu na wysokość za odbiór śmieci.